Osoby z wysokim poziomem motywatora status czują wewnętrzną potrzebę wyróżniania się nie dla poklasku, ale dla potwierdzenia wartości. Brak uznania może prowadzić do demotywacji, frustracji, a nawet wycofania. Z perspektywy lidera warto wiedzieć, kto w Twoim zespole potrzebuje uznania i widoczności, by działać z pełną mocą. Witaj na kanale four N G O Plus, z tej strony Aleksandra Wawrowska i zapraszam Cię do kolejnego odcinka naszej serii o motywatorach według Reiss Motivation Profile. Dziś porozmawiamy o motywatorze, który często jest niezrozumiany, a bywa też niesprawiedliwie oceniany. Mowa o statusie, czyli potrzebie wyróżniania się, bycia docenianym, zauważanym, uznanym za osobę kompetentną, wpływową i wyjątkową. W Reiss Motivation Profile status nie oznacza próżności ani egoizmu. To głęboka potrzeba, by osiągać coś znaczącego i otrzymywać za to widoczne uznanie. Osoby z wysokim poziomem motywatora status czują wewnętrzną potrzebę wyróżniania się nie dla poklasku, ale dla potwierdzenia wartości. Pragną być częścią środowisk, które wyznaczają standardy. Lubią jasne role, tytuły, prestiż, a także to, że ich praca ma widoczny efekt. Działają ambitnie, celowo, z dbałością o jakość i styl. Często budują markę osobistą, inwestują w rozwój, wizerunek, widoczność. W zespole osoba z wysokim statusem będzie zabiegać o projekty ważne, wysokiej rangi, o widoczności i realnym wpływie. Będzie potrzebować jasnego feedbacku i przestrzeni do prezentowania efektów. Brak uznania może prowadzić do demotywacji, frustracji, a nawet wycofania. Osoby z wysokim statusem mogą być liderami opinii, twórcami standardów, założycielami projektów, ale nie dlatego, że chcą się pokazać, tylko dlatego, że dla nich bycie widzialnym to sposób na uzyskanie potwierdzenia, to co robię ma sens. Z kolei osoby z niskim poziomem tego motywatora nie mają potrzeby wyróżniania się. Wolą działać w tle bez blasku reflektorów. Nie czują potrzeby uznania, prestiżu tytułów. Skupiają się na zadaniu, nie na uznaniu za jego wykonanie. Często są bardzo skuteczne, ale nie chcą reprezentować ani występować. To osoby, które mogą mieć wysokie kompetencje, ale nigdy same nie zgłoszą się po awans. Dla nich satysfakcja płynie z dobrze wykonanej pracy, a nie z tego, że ktoś to zobaczy. Z perspektywy lidera warto wiedzieć, kto w Twoim zespole potrzebuje uznania i widoczności, by działać z pełną mocą. Czy masz w zespole osoby, które milkną, bo czują się niewidoczne? Czy rozumiesz, że nie każdy potrzebuje awansu i nie każdy go pragnie? Status nie jest próżnością. To potrzeba. Jedna z szesnastu. I kiedy wiemy, że ktoś ją ma wysoko, możemy dawać adekwatne przestrzenie, feedback, zadania. A jeśli nisko, nie zmuszajmy do błyszczenia, jeśli ktoś tego po prostu nie potrzebuje. A ty?
Czy chcesz, żeby Twoja praca była widoczna? Czy potrzebujesz tytułu, by poczuć wartość? Czy raczej działasz równie dobrze bez sceny, bez logo i bez uznania? Dziękuję Ci za ten wspólny odcinek. W kolejnym porozmawiamy o motywatorze, jakim jest rewanż, czyli potrzebie odzyskiwania równowagi, wyrównywania strat, przywracania sprawiedliwości. A jeśli chcesz zgłębić temat motywacji, komunikacji w zespole lub poznać swój własny profil R M P, zapraszam Cię na naszą platformę subskrypcyjną four N G O plus kropka p l. Znajdziesz tam szkolenia, kursy, wzory gotowych wniosków oraz kalendarz grantów. Do zobaczenia już za tydzień w środę o godzinie osiemnastej. Pa!